Siemaneczko, tu Szakal z tej strony, witam Was ponownie na moim kanale. Kolejną, drugą wiadomością, którą dostałem podczas mojej nieobecności, jest ciekawa wiadomość o zwrotach kasy przy zakupie procków i płyt głównych, jak i jak nie wiedzieliście, to też dysków SSD Intela. Z tego, co mi się wydaje. Tak. Info dostałem od Asusa, a też od Intela. Dostałem, nie bezpośrednio od Intela, ale od znajomych, że Intel też takie informacje rozsyła. Także jest taka stronka Top Tech Cashback i możecie sobie obejrzeć listę produktów. Jest ich trochę. Jest Asus, jest ASRock i są oczywiście, tak jak w akcji to widnieje, musicie to zgłosić pomiędzy 30 czy 60 chyba, tak? 60 dni najpóźniej, najwcześniej 30, a najpóźniej 60 dni od daty nabycia sprzętu. Nie ma znaczenia, w jakim sklepie procesor i płyta główna zostaną zakupione, ale warunkiem koniecznym jest to, by widniało ono na jednym paragonie. To jest bardzo ważne. I oczywiście możecie sobie dorzucić jeszcze SSD Intela, jak ktoś lubi. Zwroty są też niezłe. Przy niektórych, przy tych wyższych wiadomo. 480, 240, no 240 150 zł. 5. Także takie info. Mam nadzieję, że przydatne, jak będziecie robili zakupy. Sezon ogórkowy się kończy, wakacje się kończą, zaczyna się szkoła, <laughs> kończą się urlopy i do roboty. <laughs> Zarabiać na sprzęt. <laughs> No, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, Szakal out.